Ponad 70% ludzi na świecie regularnie doświadcza stresu. Jeśli Ty również miewasz momenty przytłoczenia, ta medytacja spokoju jest właśnie dla Ciebie. Medytacja to potężne narzędzie, które pomaga redukować stres, uspokoić umysł i przywrócić równowagę emocjonalną. Dziś poprowadzę Cię przez prostą, ale niezwykle skuteczną praktykę, która pomoże Ci odzyskać spokój w zaledwie kilkanaście minut. Stres towarzyszy nam na co dzień, w pracy, w domu, w relacjach. Przewlekły stres może prowadzić do problemów zdrowotnych takich jak bóle głowy, zmęczenie, a nawet choroby serca. Ale jest rozwiązanie. Medytacja spokoju może pomóc Ci wyciszyć umysł i zredukować napięcie. Dziś wykorzystamy techniki oddechowe, wizualizację i afirmacje, aby pomóc Ci się zrelaksować. Badanie opublikowane w Journal of Psychosomatic Research wykazało, że regularna praktyka medytacji może obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, nawet o 30%. To dlatego, że medytacja pomaga uspokoić układ nerwowy i przywrócić równowagę emocjonalną. A teraz już zapraszam Cię do wspólnej medytacji. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Zadbaj, by mieć prosty kręgosłup. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Daj sobie chwilę na odnalezienie się w tej pozycji.
I pozwól energii płynąć swobodnie w Twoim ciele. Jeśli zechcesz, możesz zamknąć oczy. Skup się na swoim oddechu, a ja poprowadzę Cię przez tę praktykę. Oddychaj naturalnie. Zacznij od zauważenia swojego oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wejdź w kontakt ze swoim oddechem. Nie musisz niczego zmieniać. Po prostu obserwuj, jak powietrze wpływa i wypływa z Twoich płuc. Być może zauważasz, że podczas wdechu jest chłodniejsze, a podczas wydechu cieplejsze. Obserwuj, jak Twoja klatka piersiowa unosi się i opada. Z każdym oddechem Twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia. A teraz delikatnie wydłuż swój oddech i pozwól sobie poczuć, jakby ktoś uchylił okno, a przyjemne powietrze przyniosło ze sobą otulający Cię spokój.
Na ten jeden moment pozwól sobie być tu i teraz. Z kolejnym oddechem napełnij swój brzuch jak balonik napełniany powietrzem i puść. Wyobraź sobie, że twój oddech jest jak delikatna fala oceanu, która porusza się rytmicznie. Z wdechem zbliża się do brzegu, przynosząc ukojenie. Z wydechem odpływa, zabierając ze sobą stres i napięcie. Zanurz się w tym rytmie na kilka chwil, czując, jak każda fala przynosi ci głębszy spokój. Z kolejnym wydechem poczuj, jak całe twoje ciało się relaksuje. Być może w twojej głowie pojawiają się jakieś myśli. To w porządku. Po prostu zauważ je, jakby były przepływającymi chmurami na niebie albo spadającymi na wietrze liśćmi. Pojawiają się i znikają, a ty po prostu przenosisz uwagę na oddech. Możesz zostawić swoje myśli na ten jeden moment.
Jeśli docierają do Ciebie jakieś dźwięki, to każdy z nich pomaga Ci jeszcze głębiej się zrelaksować. A teraz przenieś uwagę na swoje ciało. Zauważ, jak ciężar Twojego ciała spoczywa na krześle, podłodze czy łóżku. Skoncentruj swoją uwagę na czubku głowy i stopniowo rozluźniaj każdą część ciała. Teraz rozluźniasz czoło, miejsce pomiędzy oczami, oczy i mięśnie wokół oczu. Rozluźniasz szczęki, policzki, szyję i kark. Pozwól im odpocząć. Rozluźniasz ramiona, ręce. Puszczasz napięcie w dłoniach, klatce piersiowej. Rozluźniasz plecy, kręgosłup, brzuch, biodra, pośladki, uda, kolana, łydki i stopy. Puść. Teraz przenieś się do swojego bezpiecznego miejsca. To może być miejsce, które znasz lub wyobrażone przez ciebie. Może jest to plaża z kojącym szumem błękitnej wody i ciepłym piaskiem. Może jest to zalana słońcem polana, a ty czujesz pod stopami miękkość zielonej trawy. Może to przyjemny las z cichym szumem drzew i zapachem świeżości. Daj sobie chwilę, by przyjrzeć się, jak wygląda to miejsce. Zwróć uwagę na kolory. Być może dochodzą do ciebie jakieś przyjemne dźwięki lub zapachy. Być może właśnie teraz zauważasz otulające cię poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Może spacerujesz po tym miejscu, a może siedzisz lub leżysz wśród natury. A teraz wyobraź sobie, że wdychasz spokój. Morze mieni się błękitno-zielonym kolorem i otula cię jak fala delikatnej energii.
Wypełnia całe Twoje pole czucia i widzenia. Możesz wyobrazić sobie, że ta kojąca, błękitno-zielona, mieniąca się światłem fala wpływa delikatnie przez czubek głowy do Twojego ciała, niosąc ukojenie, otula Twoje serce i wypełnia całe Twoje wnętrze. A teraz, jeśli zechcesz, powtarzaj w myślach za mną i pozwól sobie poczuć moc tych słów sercem. Wdycham spokój, wydycham napięcie. Z każdym wydechem uwalniam się od ciężaru, który mi nie służy. Moje serce bije w rytmie spokoju. Moje ciało, umysł i serce są spokojne i zrelaksowane. Każdy oddech przywraca mi równowagę. Oddech jest moim przewodnikiem do wewnętrznej harmonii. Moje myśli są łagodne i wspierające. Otaczam się czułą uważnością.
Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Pozwalam sobie na odpoczynek i regenerację. Znajduję spokój w swoim wnętrzu. Cisza w moim wnętrzu daje mi siłę. Zawsze stoję po swojej stronie. Moje ciało jest zrelaksowane i wolne od napięcia. Cisza mojego wnętrza przynosi ukojenie. Moje myśli są lekkie, a umysł przejrzysty. W trudnych chwilach mogę wrócić do spokoju poprzez świadomy oddech. Mam w sobie nieograniczone źródło spokoju i miłości. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Z miłością oddaję się tej chwili i pozwalam, by spokój mnie wypełnił. Znajduję piękno i spokój w prostych chwilach. Dziękuję za harmonię, którą odnajduję w sobie i wokół siebie.
Cokolwiek się dzieje, mogę zawsze wrócić do wewnętrznej równowagi. Cisza w moim sercu daje mi poczucie bezpieczeństwa. Moje serce jest pełne wdzięczności i spokoju. Jestem spokojem, harmonią i światłem. Czuję wdzięczność za tę chwilę, którą sobie podarowałam, podarowałem. Oddychaj spokojnie i swobodnie. To Twoje miejsce, do którego możesz wrócić zawsze, kiedy tylko tego potrzebujesz. Być może powoli zaczynają docierać do Ciebie dźwięki ze świata zewnętrznego i zaczynasz zdawać sobie sprawę, gdzie jesteś. Twój oddech staje się coraz bardziej energiczny. Możesz przeciągnąć się jak po dobrze przespanej nocy.
A jeśli czujesz już gotowość, możesz poruszać palcami rąk i nóg, uśmiechnąć się do siebie, a kiedy otworzysz oczy, Twój umysł będzie jasny i spokojny. Dziękuję Ci za Twoje zaufanie. Dziś pokazaliśmy, jak medytacja spokoju może pomóc Ci zredukować stres w zaledwie kilkanaście minut. Badania naukowe potwierdzają, że regularna praktyka medytacji poprawia samopoczucie, redukuje stres i pomaga w radzeniu sobie z emocjami. Pamiętaj, że spokój to klucz do zdrowia i dobrego samopoczucia. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych medytacji. A teraz, jakie są Twoje doświadczenia z medytacją? Podziel się nimi w komentarzu. Do zobaczenia w następnym odcinku.